Dużo rzeczy było poukrywane w Orlenie.
Ktoś to ładnie nazwał, że to nie była żadna agencja mediowa, tylko konwojent przewożący państwowe pieniądze.
Dla Daniela Obajtka nie było granic, tak? Nie było granic finansowych żadnych.
Że tam będą się działy rzeczy.
Mariusz, to są kwoty, to są kwoty, które mi się w głowie...
No nie, nie, bo dzisiaj przy tym stole mówimy o setkach milionów, no.
Małżeństwem jesteśmy od prawie dwudziestu lat. Codziennie rozmawiamy ze sobą o polityce.
Tropimy kulisy władzy, odkrywamy nieznane fakty, weryfikujemy teorie spiskowe.
Zapraszamy na podcast W związku ze śledztwem. Dominika Długosz-Gierszewska.
I Mariusz Gierszewski.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu W związku ze śledztwem. Ja jestem Dominika Długosz-Gierszewska, jestem z Newsweeka.
A ja jestem Mariusz Gierszewski, jestem z Radia ZET.
Dzisiaj porozmawiamy bardzo dużo, nie wiem czy nie wyłącznie, o Orlenie, o tym, jak Daniel Obajtek sobie radził, bo mówi, że doskonale. No to my zajrzymy troszkę głębiej, pokażemy Państwu, jak doskonale były prezes radził sobie w P K N Orlen. Mamy obydwoje bardzo duży sentyment do Orlenu, co jest powodem troski kolejnych prezesów, dlatego że poznaliśmy się po prostu na komisji śledczej zajmującej się Orlenem. Dawno, dawno temu, prawie dwadzieścia lat temu.
W sali kolumnowej odbywała się ta komisja.
Tak. Mariusz, Mariusz siedział i wiedział najwięcej o Orlenie, to od razu się przysiadłam i zaczęłam przepisywać jego notatki.
Młody Roman Giertych.
Och, tak, tak, tam było.
Tak. To były czasy.
Wszyscy byliśmy młodzi.
Ale to ja też jeszcze w takim razie odpowiem na anegdotę, na twoją anegdotę, żeby uzmysłowić sobie, że Orlen od zawsze był najważniejszy dla państwa i dla polityków tam na tych szczytach władzy. To powiem taką anegdotę, że kiedyś leciałem z prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim, z delegacją rządową, już nie pamiętam gdzie, i samolot był pełen dziennikarzy, a także biznesmenów, których zabrał prezydent na, na jakieś rozmowy. I jak tylko wystartowaliśmy, to taki jeden biznesmen szpakowaty, trochę nie, nie za duży, podniósł się i poleciał tam do tej części V I P-owskiej, gdzie był prezydent z takim napojem wyskokowym na szaro-rudych myszach. No i potem się okazało, że on został prezesem Orlenu i to był Zbigniew Wróbel. <laughs> Wieloletni.
Kochanie,
O nim też robiłem masę materiałów, bo więc...
kochanie, ja bym mogła tu jeszcze opowiedzieć anegdotę o tym, że jak Aleksander Kwaśniewski został tylko prezydentem, to niecałe dwa tygodnie później uciekł na wakacje do Hiszpanii, bo miał już tak dość tej kampanii, tego wszystkiego, co tutaj się działo. Tutaj były protesty, nie bardzo było wiadomo, co z tym jego wykształceniem, były protesty wyborcze, wybory mogłyby się okazać być nieważne i koledzy go zabrali na wakacje do Hiszpanii. Tych kolegów było dwóch. Jeden potem został prezesem Polskiego Komitetu Olimpijskiego, a drugi to był właśnie Zbigniew Wróbel i został prezesem Orlenu.
No, więc rozmawiamy dzisiaj o Orlenie. Wielowątkowo przedstawimy Państwu różne historie, poszerzymy, mamy parę newsów i zaczniemy od pierwszego newsa. Otóż mm,
To ja jem, a ty Państwu opowiadasz. Tak robimy dzisiaj?
dokładnie, proszę bardzo.
Dobrze.
E, otóż jeden z audytów, bo w Orlenie jest w tej chwili ponad sto różnych audytów, e, jeden z audytów e, odsłonił pewną ukrywaną do tej pory prawdę, że Orlen jednak starał się o zakup Rzeczpospolitej, a właściwie to mówimy o wydawcy Gremi Media, to jest wydawca Rzeczpospolitej i Parkietu.
Mhm. Mhm. Tego dziennika, proszę Państwa, Rzeczpospolita.
Tak. Starał się, a wszystkim mówił, że się nie starał. To znaczy, no, o parę mediów, między innymi Onet, um, opublikowały informacje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku o tym, że właśnie Orlen stara się o zakup Rzeczpospolitej, no ale przedstawiciele Orlenu skrzętnie zapewniali, że to nieprawda. No więc okazało się, że jednak teraz znaleziono w, Orlen, w Orlenie e, dowody na to, że jednak Orlen się o to starał, a nie tylko się starał, ale wydał nawet sześćset tysięcy na usługi kancelarii prawnej i doradcy, którzy zajmowali się właśnie tym zakupem.
Mhm.
I w końcu y, znaleziono dowody, że spółka złożyła trzy niewiążące oferty. To jest ważne, że mówi się o niewiążącej ofercie, bo to jest taka oferta, którą składasz, ale jeżeli ciebie wybiorą, to niekoniecznie ty musisz z niej skorzystać.
Mhm.
Ale jednak te trzy oferty złożyła. No po prostu nasi rozmówcy mówią, że zakup tego Gremi Media był po zakupie Polska Press, co się dokonało trochę wcześniej, kolejnym krokiem na drodze do stworzenia takiego dużego koncernu medialnego, no sprzyjającego ówczesnej władzy.
Mhm. Znaczy pamiętajmy, że Media Press to były głównie portale lokalne. Natomiast Rzeczpospolita to już jest pismo ogólnopolskie.
Czyli tak, czyli wtedy byłoby przełożenie na czytelnika lokalnego i na przełożenie na czytelnika ogólnopolskiego. No ale według tych audytorów te prace trwały od kwietnia do października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ta firma F, tak ją nazwę, przeprowadziła due diligence finansowe oraz wycenę, a kancelaria S przeprowadziła due diligence prawny i koordynowała pracę, a także poszukiwano tak zwanej synergii między działalnością Polska Press i Gremi Media, czyli jak te dwa ciała, jak to połączyć, mogłyby ze sobą współpracować.
Jak to połączyć?
No i koszty tego doradcy wyniosły czterysta pięćdziesiąt tysięcy, koszty kancelarii prawnej sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, właśnie to odkryto w Orlenie, ale najciekawsze, że jakby to schowano, to znaczy te dokumenty nie były wprost w teczce próba zakupu Gremi Media, <laughs> tylko one były w teczce zakup Polska Press, czyli zupełnie w czym innym.
Mhm. Objęcie, objęcie kontroli nad światem, nie ma tam takiej teczki, niestety.
Tak.
Ja właśnie o tym słyszałam, bo ja też sobie, bo Mariusz ma różne ma fajne kontakty, ale też nie chciałam być gorsza.
I e,
I też spotkałam się z y, osobami z Orlenu i oni mi dokładnie to mówili, że mm, Dużo rzeczy było poukrywane w Orlenie. Nie są tam, gdzie powinny być, no tylko po prostu no kwity są, tylko trzeba strasznie dużo grzebać, żeby się do tych kwitów dogrzebać, bo są w zupełnie innych miejscach niż być powinny. Tak ewidentnie niektóre rzeczy były, była próba ukrycia tych transakcji i próba ukrycia tych przepływów.
A, dokładnie, dokładnie tak jest. To, to potwierdzają też i moi rozmówcy, ale znaleziono jednak dowody na to, że Orlen złożył trzy oferty trzynastego lipca dwudziestego pierwszego roku na sto szesnaście milionów, piętnastego września na, podniósł kwotę do stu dwudziestu ośmiu milionów i dwudziestego drugiego października ostatnią propozycję złożył na sto trzydzieści milionów złotych. No jednak to się nie udało, bo Gremi Media została sprzedana innym oferentom, czterdzieści procent zdaje się tam ktoś kupił. Nie? Ale mm, i w sumie te koszty wyniosły Orlen sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy. No i w tej chwili władze Orlenu zastanawiają się, co z tym zrobić, no bo to i trzeba podjąć, zdaje się, jakieś kroki prawne, bo to nie było żadne motywowane biznesowo, tylko raczej to było motywowane politycznie. No ja, ja zapytałem o Daniela Obajtka, czy takie właśnie próby zakupu Rzeczpospolitej były, czy to potwierdza. No on powiedział tak, no analiz dotyczących przejęć w Polsce i za granicą prowadzonych było w Orlenie dziesiątki rocznie. Nie wszystkie kończyły się decyzjami, czasami to po prostu analiza w konkretnym kontekście biznesowym bez potrzeby finalnego kupowania. Tak twierdzi prezes Orlenu, były prezes Orlenu Daniel Obajtek. Tak on to komentuje. No ale mm, jeżeli w takim razie mm, wyobrażamy sobie, że doszłoby do tego zakupu, mm, to co by powstało? No powstałoby coś te, te w rękach no, prezesa Daniela Obajtka. Byłyby takie firmy, które objęłyby rzeczywiście duży kawałek tego tortu medialnego, no bo byłoby Polska Press, był, byłoby to Gremi Media, czyli Rzeczpospolita i Parkiet. I tutaj ta Polska Press też odgrywałaby bardzo ważną rolę. No i tutaj dochodzimy do... Mm,
No ale wiesz co, to był zawsze, ponieważ ja tutaj oczywiście swój trend, nie ma tak, że ja jem, a on mówi, tylko to, proszę Państwa, to, to, się, to, to się nie da tak załatwić.
uwaga, to ja jem, ale szybko.
Wiesz co, mity i legendy, które buduje Prawo i Sprawiedliwość od lat, mówią, my nie mamy mediów, media mają wszyscy inni. A Prawo i Sprawiedliwość od lat buduje swój rynek medialny oparty wyłącznie o wolę partii. I to był element tego rynku, bo w tej chwili, co było zresztą widać bardzo wyraźnie w czasie debaty w Końskich, na rynku w Końskich debaty zorganizowały trzy telewizje związane w taki czy inny sposób z Jarosławem Kaczyńskim i Prawem i Sprawiedliwością. Ja już nie wchodzę tutaj w całą historię pod tytułem Jarosław Kaczyński nie lubi się z Tomaszem Sakiewiczem, czy ojciec Tadeusz Rydzyk ma zawsze problem z Prawem i Sprawiedliwością, bo chciałby coś rozgrywać, a nie do końca umie.
Ale były tam Telewizja Republika, która jak sama twierdzi, jest w tej chwili największą telewizją informacyjną w Polsce. Telewizja w Polsce braci Karnowskich, która z kolei jest najwierniejsza Jarosławowi Kaczyńskiemu, i telewizja Trwam, która przez lata była telewizją prawicową, no, związaną z tak czy inaczej z Prawem i Sprawiedliwością. Do tego Jarosławowi Kaczyńskiemu potrzebne były po prostu gazety. To kupno całe Polska Press, no to nie ma żadnej wątpliwości, że chodziło o to, żeby przejąć dane mm, y, ludzi, którzy logowali się na y, portalach lokalnych, bo to było najważniejsze. Przecież oni tam nie kupili drukarni, z tego co pamiętam, przy y, zakupie Polska Press, więc nie kupili tego, co było y, y, istotą, y, istotą prasy drukowanej. Natomiast kupili te lokalne tytuły, lokalne portale, dostęp do wyborców w Polsce poza wielkimi miastami, a Rzeczpospolita była potrzebna po to, żeby mieć jeszcze tytuł, kolejny tytuł prasowy, bo tych tytułów prasowych w pakiecie Prawa i Sprawiedliwości, czy szeroko pojętej prawicy jest bardzo wiele.
No, obecne władze Orlenu właśnie też mówią, że to było, mogło mieć cel wyłącznie polityczny zakup Polska Press i złożyły w tej sprawie doniesienie do prokuratury, wskazując na praktykę z okresu kampanii wyborczej dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo wówczas to w Polska Press stworzono taki mechanizm blokowania ogłoszeń wyborczych opozycyjnych, ówczesnej opozycji, a nawet, a nawet stworzono takiego pełnomocnika, który się właściwie tym zajmował. Taka, to była taka funkcja.
Znaczy gościa, który mówi, nie opublikuję wam ogłoszeń wyborczych?
Tak, tak, który oceniał. Tak. Tak, dokładnie. I y, mam tutaj do, dane, dotarłem do danych, które wskazują, jak to było z tymi ogłoszeniami wyborczymi. No i rzeczywiście one pokazują to wprost, bo tym, że to była polityka. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ta struktura tych ogłoszeń wyborczych się przedstawiała tak. PiS, no zgadnij ile miał procent.
Jezu, nie mam pojęcia, bo żeś mi tego nie powiedział i teraz postanowiłeś mnie zaskoczyć czymś.
pięćdziesiąt cztery i pół procent, czyli ponad połowa tych ogłoszeń wyborczych było PiS.
Ogłoszeń wyborczych było pisowskich.
A wiesz ile Koalicji Obywatelskiej?
Nie?
jeden przecinek dziewięć procent.
Co?
jeden przecinek, nawet mniej niż Nowej Lewicy, bo dwa przecinek dwa procent to była Nowa Lewica, a Trzecia Droga dostała aż cztery procent z tego tortu.
Mm, wow. No żeby się nie rozbestwili, naprawdę.
No i to tak. A teraz, żeby to porównać do poprzednich wyborów, to w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no wydaje się, że zbliżone, a nawet, no nie, koalicja miała trochę więcej. dwadzieścia cztery i dziewięć procent miała Koalicja Obywatelska ogłoszeń, dziewiętnaście procent PiS, czyli mniej.
Ale najwięcej mieli bezpartyjni samorządowcy. trzydzieści dwa procent ogłoszeń pochodziło od bezpartyjnych samorządowców. Natomiast jak było w dwa tysiące piętnastym roku? W dwa tysiące piętnastym roku to był rzeczywiście równy podział. dwadzieścia dwa procent ogłoszeń PiS, dwadzieścia jeden procent P S L.
Mhm.
O, nie mam tutaj Platformy Obywatelskiej. To cie-, to ciekawe.
To ciekawe.
A w każdym razie to wszystko doprowadziło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że liczba tych ogłoszeń wyborczych dramatycznie spadła, co przełożyło się też na wynik finansowy, no bo po prostu nie zarobili tych pieniędzy, które mogliby zarobić Polska Press, więc w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mieli tylko tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć reklam, a w poprzednich kampaniach było odpowiednio sześć tysięcy reklam w dwa tysiące dziewiętnastym, tych ogłoszeń wyborczych i prawie trzy tysiące w dwa tysiące piętnastym, więc spadli e, dramatycznie.
Mhm. No to ładnie im spadło.
To doprowadziło do, do właśnie spadku przychodów. No i właśnie ten obecny zarząd twierdzi, że tak, to było działanie na szkodę, dlatego wiesz, wiesz, właśnie złożył doniesienie do prokuratury.
No czyli to jest działanie na, na szkodę firmy, ewidentne.
No ale w tym, przepraszam, naszym trochę w tej chwili wyimaginowanym, ale jednak konglomeracie medialnym orleno-pisowskim, <laughs> tak go nazwijmy,
Mhm. Orleno-pisowski konglomerat medialny. No naprawdę zaczynasz iść w słowotwórstwo rodem Grzegorz Braun.
nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie, ale dziękuję.
Pięknie po polsku mówi.
Był także Ruch, a także, a także firma Sigma Bis i także powiedzmy też Fundacja Orlen też myśmy mogli tutaj to podłączyć, ale to
Och, i to jest historia, którą lubię. Ale poczekaj, Sigma Bis to jest dom mediowy, tak?
tak,
Czym się zajmuje dom mediowy? Dom mediowy się zajmuje tym, żeby umieszczać reklamy tak naprawdę w mediach. Prawda?
tak.
Takie jest, w dużym skrócie, t- takie jest zadanie domu mediowego. To nie firma idzie do telewizji, czy do portalu informacyjnego, czy do gazety i mówi, chciałbym tutaj umieścić swoją reklamę, tylko dom mediowy łączy jakby oferentów z mediami, prawda? I Orlen sobie taką, taki dom mediowy...
Orlen i P Z U, bo muszę ci powiedzieć, że przy zało- założycielami, pomysłodawcami to były dwie osoby. To był wiceprezes Adam Burak z Orlenu i pani Patrycja Kotecka, żona Zbigniewa Ziobry.
Dwójka byłych dziennikarzy, bo Adam Burak był dziennikarzem i Patrycja Kotecka też kiedyś była dziennikarką.
Oni ojcami chrzestnymi tego pomysłu powołania tej agencji, rodzicami, przepraszam, a, a tego
Oni, tak, nie ojcami, tylko rodzicami chrzestnymi powołania domu mediowego byli.
agencji mediowej, ale ktoś to ładnie nazwał, że to nie była żadna agencja mediowa, tylko konwojent przewożący państwowe pieniądze.
No więc w każdym razie y, moi rozmówcy powiedzieli, że to mm, wygląda w ten sposób, że troszeczkę mówię bardzo delikatnie, no bo nie chciałbym się <laughs> narazić na jakieś konsekwencje prawne, y, że,
Okej. Pan prezes, pan prezes Obajtek bardzo, bardzo pilnie słucha tego, co Mariusz mówi zawsze, więc...
że moż, moż, umożliwiało to omijanie statutu Orlenu, istnienie tej Sigmy Bis, dlatego że w statucie było tak, że wszystkie wydatki powyżej pół miliona złotych musiały trafić na zarząd Radę Nadzorczą, przynajmniej tak mi opowiadają moi informatorzy, a w przypadku Sigmy Bis niekoniecznie one trafiały na ten zarząd i Radę Nadzorczą, wszystkie te tam przechodzące pieniądze, więc tak, taki był bypass trochę.
Mhm. Mhm, tak. <laughs> Jak tak robisz ręką, to nie oznacza bypassu, <laughs> wiesz.
Cofam, <laughs> cofam. W każdym razie to Sigma Bis, natomiast ruch bardzo ciekawy, bo tutaj też doniesienie do prokuratury złożyły obecne władze Orlenu, ponieważ też wskazują, że ta decyzja o zakupie firmy Ruch zapadła w ogóle bez żadnych analiz i żadnych opinii. Chociaż początkowo nawet doradcy mówili, że to się w ogóle nie opłaca i się nigdy nie zwróci.
Ja to słyszałam. Ja to słyszałam na tak zwanym mieście, że oni chcieli sobie zrobić podkładkę, że te analizy o tym, że w ogóle kupno ruchu ma sens, to one zaczęły powstawać, ale tak jakby miesiąc później, dwa miesiące później, jak już wydali kasę.
A wydali wielką kasę.
No.
Wydali dziewięćset pięćdziesiąt milionów.
Mhm.
W ogóle utopili w, no chyba tak można powiedzieć, utopili.
Miliard, proszę państwa.
Utopili w ten ruch.
Miliard utopili w ruchu.
I zawiadomienie, przeczytam, o możliwości popełnienia przestępstwa przez dwoje byłych członków zarządu Orlen, w tym Daniela Obajtka, zostało skierowane do prokuratury pod koniec marca tego roku. Z tego, co mówią moi rozmówcy, to Orlen będzie chciał się pozbyć tego jak najszybciej. Pozostawi sobie chyba tylko paczki, te ruchu paczki.
Nie, nie wolno mówić paczkomat, bo to jest zastrzeżona nazwa, ale te urządzenia, które, w których można odebrać paczki, no są takie też w wielu miejscach. Ale ja słyszałam, że no, wydali sto trzydzieści milionów na sam ruch, natomiast ponad osiemset to były już koszty, które ponosili później, i, i, bo, bo nie wiedzieli, co z tym ruchem zrobić. I z moich rozmów wynika, że ta decyzja ma wszystkie znamiona decyzji wyłącznie politycznej. Że ja wiem, proszę państwa, jak to teraz strasznie głupio zabrzmi, naprawdę, bo my tu rozmawiamy o poważnych sprawach. Mariusz tu państwu czyta doniesienia do prokuratury, analizy, yy, raporty i tak dalej. Ale mm, po pierwsze Daniel Obajtek miał tę decyzję podjąć po spotkaniach z Jarosławem Kaczyńskim.
I ja wiem, jak takie decyzje w głowie Jarosława Kaczyńskiego się, y, się rodzą. Ktoś na jakimś spotkaniu wyborczym przyszedł do prezesa, albo nie ktoś na spotkaniu wyborczym, ktoś z jego tych przyjaciół z Porozumienia Centrum, starych wiarusów, przyszedł i powiedział, że mama, siostra, kuzynka, Ząbek oczywiście, nie mogła kupić gazety, bo nie ma nigdzie kiosku, bo kiosk ostatni zamknęli. I Jarosław Kaczyński podjął decyzję, żeby uratować kioski. Oczywiście to jest yy, scenariusz napisany przez moje doświadczenie i obserwacje Jarosława Kaczyńskiego przez ostatnie trzydzieści lat, ale doskonale wiem, jak takie decyzje w jego głowie zapadają, więc jestem w stanie się założyć, że to dokładnie tak było. I osoby, z którymi rozmawiam w Orlenie na temat zakupu ruchu, mówią, że to jest bardzo prawdopodobny scenariusz, dlatego że to były pytania, które oni znaleźli w tych analizach, że to były pytania, że no właśnie gdzie teraz będzie można kupić gazetę? Czy nie będzie sprzeciwu społecznego wobec likwidacji ruchu, bo nie będzie można kupić gazet w kiosku? No, powiem szczerze, trochę się zdziwili chyba na te pytania.
Tam te duże pieniądze musiały niestety pójść w sam rebranding, no bo te kioski ruchowe, ruchu, no nie wyglądały, więc trzeba było je przebudować, pozmieniać i tak dalej. Więc no, to, to, to też była taka studnia bez dna.
Nie no, była to studnia bez dna, dlatego to wiesz, te osiemset milionów poszło właśnie w to wszystko. W to wszystko dookoła, co, się, co, co nie było samymi kioskami ruchu. Było to kupione bez pomysłu, jak twierdzą nasi rozmówcy oczywiście. Było to kupione bez pomysłu, bez analizy, bez koncepcji, co potem dalej z tym zrobić. Ten rebra-, rebranding i takie, taka próba zrobienia stacji benzynowych bez stacji benzynowych, bo przecież przez moment tak to wyglądało, że tam można kupić różne rzeczy.
Przepraszam, nawet podobno zastanawiano się, czy nie małpeczki z alkoholem.
Nie, o, małpeczki, no bardzo dobry plan, świetny, w kioskach ruchu. Yy, no to na to wskazuje, że po prostu kupili coś i stoi ci taki grzmot w domu i nie wiesz, co z tym zrobić, no to próbujesz to chociaż kwiatkami jakimiś przystroić, nie? To omalowujesz to czymś tam, tam tu troszkę obskrobiesz coś tam.
Omalowujesz to i farba.
No i to dokładnie tak wyglądało. Tylko też moi rozmówcy mówią, że dla Daniela Obajtka nie było granic, tak? Nie było granic finansowych żadnych. On po prostu wyjmował pieniądze i je wydawał na tego typu zabawki.
A teraz um, obe, um, o, właśnie zarząd i Daniel Obajtek zarzucają obecnemu zarządowi, że ten nie ma żadnych pomysłów i że po, pokończył tylko, pozamykał, co tamci zaczęli z różnym skutkiem, ale już nowych pomysłów nie mają.
No tylko wiesz co, ja słyszę również z rynku, że większość pomysłów, bo ja No to taka trochę naiwna jestem czasem, nie? No nie patrz się na mnie, jakbyś nie wierzył w to, że jestem naiwna czasem. Yy, I zaczęłam pytać, czy to naprawdę jest tak, że Daniel Obajtek miał same złe pomysły na inwestycje. I usłyszałam od ludzi, no pomysł często był nawet taki, że można go zaakceptować, ale to, jak on wykonywał te pomysły, to jak bardzo nie było, za tym nic nie szło, jak bardzo potem się okazywało na przykład, że to nie Orlen zarobi na końcowym efekcie, tylko zupełnie inne spółki prywatne, niezwiązane z państwowym bądź, bądź co bądź gigantem. Jak bardzo y, wydawał pieniądze na część projektu, a o resztę tego projektu kompletnie się nie troszczył, a się okazywało, że projekt się nie spina. No i nie, nie wiadomo, co z tym zrobić. No podobnie było chyba z Olefinami, prawda? Że trzeba by do niego do, dorzucić tyle kasy, że, że w żaden sposób się to nie opłaca. Ale początek był huczny, wielki i fantastyczny.
No tak, tak. Z Olefinami było tak, że mm, ogłoszono wielką budowę, ale to tylko powiem, ogłoszono wielką budowę, a potem e, nagle ta cena zaczęła rosnąć, rosnąć, rosnąć.
Ale poczekaj, bo nie o Olefinach mieliśmy państwu to opowiadać.
Potem pojawił się COVID, więc zdrożały materiały i budowlane, więc nagle się okazało, że w ogóle wszystko jest koszmarnie drogie, ale Daniel Obajtek jakby w to brnął, a nowy zarząd no, musiał się zdecydować, czy dokłada dwadzieścia pięć miliardów, olbrzymie pieniądze, czy też nie dokłada. Zdecydował, że to zamyka, ale postara się wykorzystać to, co tam już do tej pory zbudowano.
No ale tutaj powiedziałeś o tej, o y, gazetach, powiedziałeś o ruchu, ale wymieniłeś też fundację Orlenu.
A, tak, o fundację.
W tym samym pakiecie jakby Y...
Fundacja Orlen, tam w tej chwili też trwa audyt. Audyt jest taki punktowy, czyli po prostu zanalizowano różne darowizny, jakiś tam fragment darowizn, a potem statystycznie nieprawidłowości przeniesiono na całość, czyli to, co wykryto powiedzmy tam tym wycinku, to uznano, że to może być też przeniesione na całość, no i wyszło im, że około dwieście milionów zostało tam darowane niezgodnie z statutem, niezgodnie z tym, jak fundacja powinna działać, że tak, że tak może być.
dwieście, dwieście milionów.
Mhm. No i tam w tej chwili władze fundacji będą analizować poszczególne darowizny, zwracać się do tych obdarowanych.
No to jest,
Myślę, że tam będą się działy rzeczy.
Mariusz, to są kwoty, to są kwoty, które mi się w głowie...
No nie, nie, bo dzisiaj przy tym stole mówimy o setkach milionów, no.
No nie, no tak, oczywiście. Porozmawiajmy sobie raz na jakiś czas, porozmawiajmy sobie, kochanie, o setkach milionów.
No, nie możemy schodzić, nie możemy schodzić poniżej tego poziomu.
To ja przepraszam, to ja troszkę obniżę poziom, bo ja o setkach tysięcy, bo taże sama fundacja Orlenu.
No nie, no to ja wyjdę.
No dobra, to, to ja ci nie będę głowy może zawracać drobiazgami.
Nie, no mów, przepraszam, tak.
E, ta sama fundacja Orlenu, e, no oczywiście, że miała w pewnym momencie kontakt z panem e, Pawłem Szopą. Red is bad.
Bo również dała mu pieniądze w dwa tysiące osiemnastym i w dwa tysiące dziewiętnastym roku po trzysta tysięcy rokrocznie na akcję. Jedna z tych akcji nazywała się, nazywała się Sztafeta Pokoleń. Była skierowana do, była skierowana do dzieci z domu dziecka. Bardzo dobrze, że takie akcje są. Tylko mm, moi rozmówcy z Orlenu wskazują również na to, że mm, nie do końca wiadomo, czy te trzysta tysięcy zostało prawidłowo wydane. Ponieważ tam w wykazach pan Paweł Szopa, zresztą pytany przez Money kropka p l w zeszłym roku bodajże o jedną z tych kwot, bo media podawały tylko trzysta tysięcy, a my żeśmy dotarli do dokumentów, które wskazują na to, że występowała, występowało Red is Bad dwa razy po trzysta tysięcy chcieli, dwa razy chcieli po dwieście pięćdziesiąt tysięcy i tutaj przy tych dwustu pięćdziesięciu tysiącach zadziałał system bezpieczeństwa, bo już Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego
Wewnętrznego? A B W.
nie, nie. Zadziałał system bezpieczeństwa wewnętrzny w Orlenie.
A.
Bo ludzie od bezpieczeństwa, na których zresztą Daniel Obajtek bardzo narzeka w swojej książce, którą wydał niedawno, bo on tam pisze o tym, że oni mu wszystko utrudniali, że to bezpieczeństwo tam, to wiecznie mu przychodzili i mówili, że czegoś on zrobić nie może. Tutaj oni powiedzieli, że, to, że im się nie podoba ten kontrahent, że im się nie podoba to, te kolejne wnioski o pieniądze. To był wniosek na dwieście pięćdziesiąt tysięcy i na czterysta tysięcy i one zostały oba odrzucone. W dwa tysiące dwudziestym roku Red is Bad złożyło wniosek na dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ten wniosek został zaakceptowany, ale potem został odrzucony i musieli zwrócić te pieniądze fundacji. Natomiast rozliczenie tego, pan Paweł Szopa, jak już wspomniałam, Money kropka p l go pytało o to, czy może się rozliczyć z tych pieniędzy, czy może pokazać, co tam, co, ile kosztowały ubrania, które przekazał dzieciom z domów dziecka. Powiedział, że no niestety nie może, bo mu C B A wszystkie dokumenty zajęło, więc on nie wie, ile kosztowały. A to były takie paczki, oni przygotowali dla trzech tysięcy dzieci za trzysta tysięcy złotych paczki na święta, na które składały się ubrania produkowane przez Red is Bad. Więc trochę powiedziałabym chyba dużo.
Dostał pieniądze, żeby móc swoje y, sprzedać, zaksięgować, że tutaj za te pieniądze.
Tak, tak. To, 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 chyba, to, chyba, to chyba tak działało. No i jeszcze było tam dla trzydzieściorga dzieci y, kolacja, którą z powstańcami.
Hmm.
Program dotyczył dzieci z całej Polski. Chodziło o domy y, dziecka z całej Polski. trzydzieścioro dzieci zostało zabranych na kolację. To było trzysta tysięcy, to jest razem sześćset tysięcy, dwieście pięćdziesiąt dodatkowo, o które się zwrócili, dostali dodatkowo, musieli zwrócić, chcieli jeszcze sześćset pięćdziesiąt tysięcy od Fundacji Orlen. I to jest co? To jest chyba koniec pierwszej części.
Ale w drugiej części opowiemy o, o ludziach Orlenu, czyli o członkach zarządu i opowiemy też o kolacjach.
Och, będzie konkrecik.
Tylko o kolacjach, które sobie zjedli.
Tak. Piękne miejsca są na świecie, proszę Państwa, gdzie można zjeść. Gdzie można zjeść, piękne są miejsca, które można zobaczyć.
No i tylko kosztowne, dużo kosztują.
Tylko jeszcze jedna informacja dla Państwa. Za tydzień, to jest wtorek, tuż po świętach, mamy maleńką rodzinną przerwę podcastową. I wy, wybaczą nam Państwo, mam nadzieję.
Wybaczą nam Państwo chyba.
Więc zapraszamy Państwa teraz na drugą część podcastu do Onet Audio. To był podcast W związku ze śledztwem.
Nowe odcinki w każdą środę znajdziesz w aplikacji Onet Audio, na newsweek kropka p l i na YouTubie Radia ZET.